Witajcie!
Witajcie! Dzisiaj pokażemy Wam spakowane zamówienia i opowiemy troszeczkę o nich. No, dziewczyny, zaczynamy.
Kochani, tu mamy aniołka na kole. Bardzo piękny.
Tak, to jest anioł stróż naszego domu. Tak. Pokażemy Wam bliżej. O, tak. I tak wygląda od tyłu.
Tu, kochani, mamy rocznicę ślubu w dniu ślubu. Kochani.
Tu mamy, kochani, chłopca, a tutaj mamy anioł stróż.
Kochani, mamy tutaj drugiego chłopca, anioł stróż. Pierwsza komunia święta.
A tu mamy, kochani, dziewczynkę, pierwszą komunię świętą. Handmade with love.
Tu, kochani, mamy aniołka, chrzest święty.
Tak, kochani. I tak pięknie spakowane aniołki trafią do Was. Zapraszamy!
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 Pa, pa!